Cześć, z tej strony Bartek, kierowca w Niemczech.pl. Około 60% wszystkich obcokrajowców zatrudnionych w Niemczech jako kierowcy ciężarówek to Polacy. Pozostałe nacje to kierowcy z Czech, Węgier, Słowacji, Bułgarii i Rumunii. Kierowca na przykład taki z Rumunii czy z Bułgarii, no to ma znacznie dalej do Niemiec niż my jako Polacy. To wszystko wynika z naszego położenia geograficznego. Ciągle słyszę od pracodawców, że Polacy są za drodzy, że ciągle chcą podwyżki, ciągle chcą więcej zarabiać i staje się to dla nich uciążliwe, ponieważ gdy przyjedzie taki kierowca na przykład z Litwy, to nie potrzebuje krótkiego systemu pracy, na przykład 2 na 2 czy 2 na 1, bo dla niego jest to za daleko, tylko wystarczy, że będzie na przykład 4 tygodnie pracował i później otrzyma jeden tydzień wolnego i będzie znacznie tańszy niż ten kierowca, który przyjedzie z Polski i będzie ciągle narzekał na swoją pracę. Jak wy myślicie, czy ta tendencja, że ten nasz udział 60% w niemieckim rynku się utrzyma, czy my wrócimy do siebie, do Polski i polskie firmy transportowe będą nam w stanie zaoferować konkurencyjne warunki, że już nie będzie opłacało się wyjeżdżać do Niemiec? Ja myślę, że na ten moment nadal jest o co walczyć, bo ta różnica jeszcze jest na tyle zauważalna, że nawet odliczając sobie dzień dojazdu w jedną stronę, dzień dojazdu w drugą stronę, różnicę zarobków, świadczenie też Kindergeld, to jest to znaczna różnica i nam u polskiego pracodawcy mniej opłaca się pracować. Mam sporo kierowców, którzy do mnie dzwonią, którzy jeszcze nigdy w niemieckiej firmie nie pracowali. Mam pytanie tutaj do Was, czy jest tutaj ktoś, kto pracował w Niemczech jako kierowca i stwierdził, że to nie jest dla niego i wolał wrócić z powrotem do polskiego pracodawcy? Jeżeli tak, to napisz w komentarzu, dlaczego tak zrobiłeś, co Ciebie do tego skłoniło. W tym wszystkim są jeszcze kierowcy z Ukrainy. U nich sytuacja w kraju jest jaka jest, ale oczywiście część nadal jest w pracy, pracują u nas, pracują za granicą. I teraz, żeby kierowca z Ukrainy podjął pracę na niemieckiej umowie, jest to dosyć skomplikowane, ponieważ on potrzebuje takiego zezwolenia na pobyt. To się nazywa Aufenthaltstitel. I teraz, aby to uzyskać, to jest to procedura, która trwa zbyt długo, wiele miesięcy, wiele tygodni i dlatego niemieckim pracodawcom nie opłaca się ściągać Ukraińca do siebie i tam dać mu, dajmy na to, nie wiem, jakieś zakwaterowanie i walczyć dopiero z papierami. Co innego, jeżeli ten kierowca z Ukrainy ma polskie obywatelstwo, to wtedy bez problemu może rozpocząć pracę w Niemczech. I takich osób jest dość sporo, którzy przyjeżdżają najpierw do Polski, tutaj troszeczkę są, pracują jako kierowcy, otrzymują polskie obywatelstwo i później widzą tą okazję, że mając polskie obywatelstwo nie muszą już pracować u nas, tylko mogą wyjeżdżać do Niemiec do pracy i nadal wracać i w Polsce mieszkać. Myślę, że odblokowanie tej procedury zezwolenia na pobyt mocno by zmieniło w naszym rynku i tak naprawdę dla polskich kierowców te oferty pracy, które są nieatrakcyjne, szybko mogłyby zniknąć z rynku, ponieważ kierowcy z Ukrainy chętnie by się nimi zainteresowali. Grudzień był dosyć gorącym okresem, sporo osób dzwoniło o pracę, sporo osób już wyjechało do pracy i ma zaplanowane wyjazdy w kolejne niedziele czy poniedziałki stycznia. Jeżeli szukasz pracy nadal i chciałbyś ją rozpocząć jak najszybciej, wszystkie oferty pracy na mojej stronie kierowcawniemczech.pl są zaktualizowane. Możesz tam również pozostawić swój adres e-mail i wtedy raz na jakiś czas będziesz otrzymywał takie powiadomienie ze znacznymi zmianami. Pamiętaj, niektóre oferty pracy znikają, zanim w ogóle zdążysz je zobaczyć. W tym materiale to już wszystko. Trzymaj się, hej!